Zanim zacznę odpowiadać na Wasze pytania, to dokończę robić rogaliki z nutellą, więc dzisiaj na słodko, ale dzieciaki miały obiecane już dawno.
Kolejne otwarte.
Kupiłam patelnię w takie różne wzorki. Ciekawa jestem, czy to faktycznie tak będzie ładnie wychodzić, czy tylko tak ładnie wygląda na razie. I dziadka do orzechów. Ostatnio dostaliśmy cały wór orzechów, więc czas zacząć je zajadać.